Lepsze jest strapienie niż śmiech, bo wskutek zasępienia oblicza serce staje się lepsze. Serce mądrych jest w domu żałoby, lecz serce głupich jest w domu wesela.
O moim bratanku nie było ani słowa. Po około dziesięciu minutach, przyjmując słowa z Księgi Kaznodziei, że lepiej dla nas iść do domu żałoby, mówca powiedział.
A to dlatego, że wcześniej czy później wszyscy tak skończymy.
I nie obracając się, wyrzucił rękę do tyłu w kierunku trumny, gdzie leżało ciało mojego bratanka. Mówił dalej, komentując fragment z Biblii, ale do końca nie wspomniał o zmarłym. Dopiero przy standardowym wymienianiu imion tych, którzy przeżyli zmarłego, padło imię i powód tej uroczystości. Odczuwałem palącą złość. Nie w stosunku do wuja, ponieważ jestem szczerze i uczciwie przekonany, że sądził on, że był to najlepszy sposób na pokonanie uczucia smutku i straty w takiej sytuacji. Byłem zły na stosunek organizacji do problemu, na zezwalanie komuś, aby mówił w sposób, który właściwie jest przekształceniem ciała zmarłego w platformę do przedstawiania doktryny organizacji, ale w której to mowie nie mówi się o smutku z powodu utraty osoby, której życie dobiegło końca, jak gdyby przez ignorowanie tego smutku ból był mniejszy. Powtarzałem sobie, Jakub zasłużył na coś lepszego niż to. Z pewnością tekst o tym, że lepsze jest imię niż wyborny olejek, domaga się mówienia o imieniu, które sam zdobył w życiu. Na pewno istnieje coś, czego można by się nauczyć z jego życia. Coś o nim, co można by powiedzieć, aby nas żyjących zachęcić. Poproszono mnie, abym się pomodlił po przemowie i pamiętam, jak czułem, że dławi mnie i zacząłem mówić. Przyszedł do nas wróg i ograbił nas z kogoś ukochanego. Żona straciła męża, malutkie dziecko straciło ojca. Ojciec i matka stracili syna, a my wszyscy straciliśmy przyjaciela. Wtedy po raz pierwszy usłyszałem wyrazy smutku wśród uczestników i szczerze stwierdziłem, że był to miły dźwięk. Próbowałem mówić o dobrych rzeczach związanych z tym człowiekiem, o rzeczach wartych naśladowania, ponieważ uważałem, że z pewnością tylko teraz można wyrazić uznanie dla wartych uwagi cech, jakie posiadał. Jesteśmy mu to winni, winni jego pamięci. Jeszcze raz chcę podkreślić, że nie sądzę, aby mój wuj nie posiadał uczuć, które ja posiadałem, czy nie potrafił smucić się bądź współczuć. Jestem przekonany, że po prostu było to odbiciem jego treningu i samodyscypliny w ciągu życia, aby nie wyrażać mocnych uczuć w związku z czymkolwiek z wyjątkiem teokratycznych zainteresowań.
W latach osiemdziesiątych, kiedy prowadził poranny tekst dla rodziny Betel, podkreślał ważność pracy wykonywanej przez personel biura głównego, opowiadając, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy matka zawiadomiła go o śmierci ojca, poinformował ją, że nie będzie mógł przybyć na pogrzeb z powodu ogromu pracy w Betel. Jego matka, rozgniewana, zadzwoniła do sędziego Rutherforda i jak mój wuj powiedział, sędzia kazał mu iść na pogrzeb. Było to powiedziane bez zakłopotania, a raczej ukazywało, jaką wagę przywiązywał do pracy w Betel, do domu Boga. Porównaj Ewangelię Mateusza, piętnasty rozdział od trzy do pięciu. Pomimo stopnia jego seminaryjnego oderwania się od tego świata i jego własnego uznania braku praktyczności, uczyniono go odpowiedzialnym za podejmowanie decyzji w bardzo szerokim zakresie, gdzie nie posiadał żadnego osobistego doświadczenia, gdzie samo Pismo w istocie milczało na dany temat. Co trzeba powiedzieć na jego korzyść, to to, że w czasie jednej z wczesnych pierwszych sesji ciała kierowniczego, w której uczestniczyłem, wyraził uznanie, że takie decyzje nie będą już podejmowane przez niego indywidualnie, ale że odpowiedzialność będzie dzielona przez innych. Niemniej jednak, kiedy słuszność wcześniejszych poglądów i sposób postępowania była rozważana, występował przeciwko zmianie i trzymał się tego, kiedy głosował. Niestety większość jego współtowarzyszy w ciele kierowniczym nie miała dużo większej styczności z problemami życia doświadczanymi przez ludzi, szczególnie jeśli idzie o ludzi z ciała kierowniczego. Spędzili oni większość życia w biurze głównym w Brooklynie, a rzeczywiście wielu spędziło tam życie. W przeciwieństwie do tego, co niektórzy mogliby sądzić, Nathan Knorr był rozsądniejszy w tych sprawach. Zatem on i Fred Franz czasami byli po przeciwnych stronach muru w czasie niektórych głosowań. Ze wszystkich członków ciała kierowniczego jedynie Albert Schroeder wiedział, co to jest być rodzicem, ale w jego przypadku nie znał tego, co znał przeciętny pracujący człowiek, ponieważ nawet po narodzinach syna nadal był zatrudniony w towarzystwie jako instruktor kursu Służby Królestwa z mieszkaniem i innymi potrzebami, o które dbano. Prawdą jest, że większość tych ludzi zajmowało się przynajmniej pracą polegającą na chodzeniu od domu do domu i miała społeczne kontakty z przyjaciółmi świadkami, którzy żyli poza, lecz ogólnie były to raczej wycieczki, szybko kończone, po czym powracali do wnętrza, do swojego samowystarczalnego miasta Betel, gdzie zaspokajano wszelkie ich potrzeby. W Betel sprzątano pokoje, ścielono łóżka, prano i prasowano odzież, gotowano i podawano posiłki, naprawiano buty, czyszczono i prasowano garnitury po minimalnej cenie i nigdy nie musieli myśleć o czynszu, utrzymywaniu własności, reparacjach, ubezpieczeniu, ani o niczym innym, jedynie o zapłaceniu małych podatków.
Uczestniczyli w dobrych rzeczach, które im ludzie z zewnątrz ofiarowali, lecz rzadko uczestniczyli w trudnościach i niedostatkach tychże ludzi. Z biegiem czasu dział służby, wówczas pod dyrekcją Harleya Millera, jako nadzorującego biuro, zaczął kompletować odpowiedzi Freda Franza i umieszczał je w oprawkach. Regularnie się na nie powoływano, kiedy rozstrzygano pytania, które pochodziły z terenu. Dział posiadał kilka tomów takich memorandów. Kiedy w kilka lat później prezes Nathan Knorr złożył jedną ze swoich okresowych inspekcyjnych wizyt w dziale, zobaczywszy te tomy, wypytywał, co zawierają. Kiedy go poinformowano, wydał polecenie, aby je usunąć i zaczęto je stopniowo niszczyć. Już nie ma tych tomów w dziale służby. Są za to nowe, które zawierają decyzje podejmowane przez ciało kierownicze i posługują się nimi w podobny sposób jak poprzednimi. Oczywiście wiele odpowiedzi udzielanych przez ówczesnego wiceprezesa Franza zostało wydrukowanych w kolumnach w czasopiśmie Strażnica. I nie ulega wątpliwości, że podstawowe ramy, na których spoczywa cały system wielkiego zbioru teokratycznego prawa, zostały rozwinięte we wcześniejszym okresie. Ciało kierownicze ogólnie zrobiło niewiele więcej niż rozbudowało te podstawowe ramy, bądź zdefiniowało bardziej szczegółowo pewne detale. Byłoby rzeczą niemożliwą omawiać nawet mały ułamek całości, ale rozważmy tutaj kilka przykładów. Podtytuł Teokratyczne prawo w praktyce. Zrewidowany podręcznik, który miał nazywać się Wskazówki tyczące korespondencji, w momencie, gdy przesłano go do mnie celem zredagowania, zawierał trzynaście stron na temat zatrudnienia. Dziedzina ustawodawstwa, w którą organizacja poprzednio nie zapuszczała się do lat pięćdziesiątych. Zaczęło się od stwierdzenia znajdującego się gdzieś w publikacji Strażnicy, że
Ponieważ indywidualne zatrudnienie może wpływać na przynależność jednostki do zboru, nie naszą sprawą jest mówić każdemu, jaki rodzaj pracy wolno mu czy nie wolno wykonywać.
to brzmi miło, ale w rzeczywistości po prostu oznacza, że ponieważ organizacja nie może kontrolować czy dyktować wyboru pracy, coś oczywistego, niemniej jednak organizacja może upominać daną osobę, jeśli idzie o jej wybór, czy nawet także może wyłączyć lub wykluczyć ją za taki wybór kontynuowania pracy, którą organizacja uważa za nie do przyjęcia. Tak to wygląda w praktyce. Przedłożony podręcznik zawiera kilka stron przykładów ilustrujących politykę organizacji. Jeden z podtytułów brzmi: Praca, która sama w sobie nie jest niebiblijna, ale łączy osobę ze złą praktyką albo czyni taką osobę inspiratorem złej praktyki. Podręcznik daje następujący przykład.
Dwie kobiety pracują jako sprzątaczki w bazie wojskowej. Jedna jest zatrudniona w domu przez rodzinę, gdzie mąż jest wojskowym, druga zatrudniona jest do sprzątania koszarów.
Komentarz. Pierwsza kobieta uważa, że może przyjąć taką pracę w rodzinie, nie wchodząc w konflikt z Księgą Izajasza dwa cztery, gdzie jest mowa o przekuciu mieczy na lemiesze i nie uczeniu się wojowania. Kobieta argumentuje, że pomimo jej miejsca pracy i faktu, że główny żywiciel rodziny jest wojskowym, służy ona ludziom w domu i nie jest zatrudniona przez organizację będącą w konflikcie z Pismem Świętym. Nadal jest członkiem zboru, chociaż gdyby chciała być pionierem, mogłaby się spotkać z zastrzeżeniem co do wpływu jej pracy na innych i czy jest uważana za dobry przykład. Druga kobieta wykonuje pracę, która jest wbrew Izajasza dwa cztery. Płaci jej wojsko, pracuje na wojskowej posiadłości i wykonuje pracę regularnie, co czyni ją częścią organizacji wojskowej. Jest więc w konflikcie z Izajasza dwa cztery.
A zatem pierwsza kobieta, która pracuje w domu dla wojskowego, w jego gospodarstwie domowym, w bazie wojskowej, może pozostać w zborze. Druga, która sprząta koszary w tej samej bazie, nie może pozostać w organizacji. Jak reszta podręcznika i wszystkie publikacje Strażnicy czynią jasnym, każdy, kto jest w konflikcie z Księgą Izajasza dwa cztery, ma być wykluczony albo ogłosi się o jego odłączeniu się. Termin odłączenie zaczęto używać zamiast wykluczony, kiedy chodziło o wojskową służbę, głosowanie i tym podobne. Potem termin ten dotyczył każdego, kto wystąpił z organizacji. Nie ma znaczenia, który termin jest w użyciu, ponieważ odłączone osoby są obecnie traktowane tak samo jak wykluczone osoby. Pierwsza kobieta być może dostawała pieniądze od oficera, nawet generała, który wydaje w koszarach ludziom rozkazy, by walczyć. On jej płaci, ale przecież jego pieniądze pochodzą z jego wojskowej pensji. Ale praca ta nie czyni ją nieczystą. Druga kobieta, która sprząta koszary, ponieważ płaci jej wojsko jako organizacja i przez to uważa się, że uczestniczy w tejże organizacji, jest przedstawiana jako obciążona winą krwi i trzeba ją odciąć od zboru. Trudno sobie wyobrazić bardziej pokrętne rozumowanie niż to i nacisk położony na techniczne rozróżnienia. Równie trudnym jest nie zauważyć zbieżność między taką legalistyczną interpretacją a interpretacją faryzejską i rabiniczną w starożytnych źródłach. Porównaj Ewangelię Mateusza, dwudziesty trzeci rozdział, wersety od szesnastego do dwudziestego drugiego. Idąc za tą polityką, fryzjer, świadek mógłby otworzyć zakład fryzjerski w pobliżu wojskowej bazy, a jego klientami mogliby być żołnierze, których pensje pochodzą od wojskowych władz. Fryzjer taki nie byłby uważany za winnego pogwałcenia Księgi Izajasza dwa cztery.
Lecz gdyby wykonywał te same usługi fryzjerskie w bazie dla tych samych żołnierzy, otrzymując zapłatę od administracji wojskowej, idąc za tą linią rozumowania, byłby skazany na wykluczenie. Rozumowanie takie można jedynie nazwać faryzejskim. Nie jest to przykład hipotetyczny. Wiele aktualnych przypadków załatwiano dokładnie w ten sam sposób, na przykład sytuacja, w jakiej znalazły się kobiety będące świadkami, które pracowały w sklepach T X na terenie baz wojskowych i które sprzedawały żywność, kosmetyki i tym podobne, co według prawa organizacji powodowało, że były winne popierania ogólnych celów armii i w związku z tym obciążyły się winą krwi. Starsi rozpoczęli postępowanie wykluczenia przeciw mężczyźnie, który po prostu pracował w firmie zwalczającej szkodniki i gryzonie, trując karaluchy i myszy, a praca ta była regularnie wykonywana w bazie wojskowej. Ci, których uważa się za naruszających politykę towarzystwa, mają okres sześciu miesięcy, aby zaprzestać takiej pracy, a jeśli tego nie uczynią, są albo wykluczani, albo są ogłaszani jako odłączeni, co w rzeczywistości nie robi różnicy. Tak naprawdę proroctwo Izajasza, drugi rozdział, czwarty werset, jest po prostu proroctwem. Nie stanowi bazy jakichś praw ani kodeksu, ale po prostu przepowiada pokojowe skutki działania Boga wśród narodów na rzecz swojego ludu Izraela. Członek Wydziału Uniwersytetu w Kalifornii, komentując wyrażenie w pogwałceniu Izajasza dwa cztery, powiedział:
Jak na Boga doprawdy świadkowie Jehowy wyobrażają sobie, że ponieważ Biblia przepowiada pokój na świecie, nikomu teraz nie wolno podejmować pracy przy myciu podłóg w bazie wojskowej? Można by również powiedzieć, że ponieważ Izajasza jedenaście przepowiada, że dziecko odstawione od piersi położy rękę na szczelinie świetlnej jadowitego węża, zatem rodzice powinni pozwolić swoim dzieciom iść do jamy węża. Można by również zapytać, dlaczego proroctwo Joela, trzeci rozdział, werset dziesiąty, nie można by zastosować z równą siłą, kiedy przeciwstawnie mówi: przekujcie swoje lemiesze na miecze, a swoje noże ogrodnicze na dzidy.